Taniec jest dla mnie moją największą pasją. Tak naprawdę od tego się zaczęło, że pokochałam taniec. Dopiero z czasem stał się on moją profesją. Na pewno jest to dla mnie jakaś taka odskocznia, coś, co kocham. Taki też sposób na wyrażenie siebie. Trudno odpowiedzieć jest jednoznacznie, co sprawiło, że zaczęłam tańczyć. Takich momentów przełomowych było kilka. No, zaczęłam przygodę z tańcem w bardzo młodym wieku, bo w przedszkolu, także no, moją motywacją była bajka o baletnicy. I w zasadzie w taki sposób zapragnęłam tańczyć. Moja mama spełniła te marzenia. E, oczywiście w tamtym momencie nikt nie wiedział, że moja droga się w ten sposób potoczy i że zawodowo zostanę tancerką. E, później, gdy już weszłam głębiej w świat tańca i poznałam go od takiej prawdziwej strony, e, to wszechobecne piękno. E, myślę, że to, jak naprawdę zobaczyłam balet głównie, sprawiło, że ja zapragnęłam tam być. Zapragnęłam uczyć się w szkole baletowej, to było takim moim marzeniem odwiecznym, żeby tam się znaleźć. I myślę, że głównie zachwycił mnie balet sam w sobie. Właśnie te spektakle, na które miałam okazję chodzić. I myślę, że oglądanie tych już zawodowych tancerzy, taki zachwyt nimi, całą muzyką, oprawą artystyczną tego, to sprawiło, że ja stwierdziłam, że bardzo chciałabym się tym kiedyś zajmować. Jeżeli oczywiście miałabym taką możliwość, to, to że właśnie to jest to, co mnie motywuje, żeby, żeby przejść przez tę żmudną naukę, ale, ale żeby być może kiedyś gdzieś też się znaleźć w tym miejscu, by, by móc w taki sposób e, pracować. W tańcu najbardziej lubię to, że jest nieoczywisty i że tak naprawdę mogę każdego dnia być kim innym. Chociaż pracując w teatrze doświadczyłam tego, że każdego, każdego dnia, każdego tygodnia byłam zupełnie inną postacią.
Natomiast też tutaj takie doświadczenie w momencie, kiedy teatry były zamknięte, miałam pierwszym, pierwszy raz tak naprawdę takie doświadczenie występowania bez widowni, kiedy spektakle były tylko i wyłącznie streamowane do internetu i tak naprawdę pierwszy raz zaznałam występu. Występowałam w spektaklu Dziadek do Orzechów, ale bez widowni, w pustym teatrze. I wówczas stwierdziłam, że taką jedną z lepszych rzeczy, jaką daje nam taniec, jest właśnie kontakt z widownią, który może stał się już taki dla mnie bardzo oczywisty. Ale, ale właśnie kiedy mi go zabrakło, stwierdziłam, że, że to jest jednak coś niesamowitego, coś takiego niepowtarzalnego, czego nie doświadczy się w większości innych zawodów. Ta taka, te wszystkie emocje, które przechodzą z widza na widownię, z widowni na widza, no to jest coś nie do odtworzenia w innym zawodzie, uważam, jak tancerza. Więc na pewno taką jedną z lepszych mm, rzeczy w pracy tancerza jest ten kontakt z widownią, ta interakcja. Um, I tutaj no, miałam okazję się o tym przekonać w momencie, kiedy mi tego zabrakło. Niezmiennie taką osobą ze świata choreograficznego, która mnie inspiruje, jest czeski choreograf Jiří Kylián. No, taki ulubiony balet to Petite Mort, natomiast jeżeli chodzi o tancerkę, to myślę, że byłaby to Dorothy Gilbert z Opery Paryskiej. Jeżeli chodzi o wyraz taki artystyczny, to, to gdzieś tutaj to jest taki mój wzór. Tych technik poza tańcem klasycznym, w którym się specjalizuję, było kilka, ale myślę, że jednym z takich ważniejszych dla mnie jest taniec ludowy, który w zasadzie zaczęłam ćwiczyć w wieku około siedmiu lat. Później ta przygoda się kontynuowała w zespole Mazowsze. No i dziś, kiedy mam okazję pracować w Szwajcarii z Polonią, z dziećmi właśnie, które wyjechały z rodzicami z jakiegoś powodu z Polski, to gdzieś Powracam znów do tego świata ludowego i myślę, że on gdzieś zawsze jest tutaj jakąś taką częścią mnie poza baletem, więc myślę, że wybrałabym taniec ludowy. Natomiast gdzieś jeszcze czasami taniec współczesny. Ostatnio również Lindy Hop, gdzieś tak amatorsko, także gdzieś te inne techniki taneczne się przewijają, ale oczywiście gdzieś najbliżej mojemu sercu zawsze jest balet. Myślę, że taniec miał ogromny wpływ na moje życie. Czasami zastanawiam się właśnie, jak mogło się w ogóle potoczyć moje życie, gdyby nie to, że znalazł się w nim balet. Na pewno takim przełomowym momentem było to, jak na początku swojej ścieżki właśnie baletowej znalazłam się w ognisku baletowym w Szczecinie. I no tutaj teraz jako nauczyciel widzę, jak ważne jest rozbudzenie pasji w dziecku, bo ta pasja była tak silna, że doprowadziła mnie finalnie do tego, że zajmuję się tym zawodowo. Balet na pewno jest ważny, jest całym moim życiem, jest moim zawodem, jest moją pasją, czymś, czym zajmuję się już od dziecka, także myślę, że jest kluczowy. Zawsze lubiłam pracę z dziećmi. Myślę, że też poniekąd to sprawiło, że chciałam uczyć tańca. Też dzieci to jest tak kreatywna <laughs> sprawa, że no to jest przyjemność pracować z dziećmi, uczyć tańca dla mnie. Też bardzo chciałam się w tym sprawdzić. Miałam dużo takich rzeczy, które sama chciała, ch- chciałabym zaznać jako, jako uczennica i, i gdzieś mi się marzyło. No, w tym momencie tak naprawdę gdzieś próbuję te swoje pomysły przekładać na dzieci. No i mam nadzieję, że, że gdzieś tam mi to wychodzi. Naj-, najważniejsze jest dla mnie to, żeby w dzieciach rozbudzać pasję, bo myślę, że ona jest początkiem wielkich rzeczy.
Z marzeń, chociaż takich, które już w zasadzie gdzieś powoli się ziszczają, to no na pewno szkoła baletowo-taneczna, szczególnie w momencie takim dzisiejszym, kiedy jestem w Szwajcarii i mam tutaj dużą styczność z Polonią, z polskimi dziećmi, to gdzieś marzy mi się taka szkoła z małym teatrem, jako takie miejsce kompletnie bajkowe, zachęcające dzieci do poznawania sztuki, do takich pierwszych doświadczeń scenicznych. Także marzy mi się takie na wysokim poziomie artystycznym, ale też takie ciepłe miejsce, do którego dzieci chciałyby wracać, które kojarzyłoby im się z pasją. Także no, na ten moment jest to marzenie i, i coś, nad czym pracuję. Także mam nadzieję, że, że niedługo się może tam spotkamy.